Dlaczego materace i poduszki P W M Gama są wyjątkowe? To dzięki wypełnieniu łuską gryczaną, która przesuwając się w przeszyciach kanałowych dokonuje ciągłego i delikatnego masażu. Zapewnia także prawidłowe ułożenie ciała i naturalną wentylację. Rozluźnia mięśnie pleców, barków i kręgosłupa.
Bardzo ważne jest to, aby zadbać o odpowiednie siedzisko, ale ważne też jest to, aby zadbać o sposób, w jaki wypoczywamy. Warto też zwrócić uwagę na materac, na którym śpimy, tak aby wstać rano wypoczętym i dobrze się czuć przez cały dzień.
Wyroby dedykowane są dla wszystkich osób od wieku niemowlęcego aż do późnej starości.
Od wielu lat odczuwam ból kręgosłupa, szczególnie w pozycji leżącej. Wdrożyłam ćwiczenia kręgosłupa, ale oprócz tego za namową sąsiadki nabyłam materac GRYKO-MED typ nakładka z dodatkowymi akcesoriami. Muszę przyznać, że ból po jakimś czasie naprawdę zelżał.
Praca pod ziemią była ciężka. Spowodowało to, że mam dzisiaj bóle rąk, bóle kręgosłupa, rwanie nóg. Muszę się pochwalić, trzy lata temu kupiłem materac GRYKO-MED, śpię na nim i dopiero teraz naprawdę czuję dużą ulgę.
Dla osób z mięśniobólami, schorzeniami układu kostno-stawowego, dyskopatią, zmianami reumatoidalnymi i zwyrodnieniowymi, bezsennością i wynikającym z tego rozdrażnieniem podczas rehabilitacji.
Uważam, że materace Natura są naprawdę bardzo dobre. Odkąd zaczęłam ich używać, dzieci przesypiają całą noc, nie budzą się, nie płaczą w środku nocy. Ich komfort snu się bardzo poprawił.
Nie czekaj i zamów już dziś materace P W M Gama. Cena promocyjna to tylko sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i poduszka gratis. Przy zamówieniu dwóch materacy w cenie promocyjnej dwie poduszki oraz transport gratis. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, wejdź na w w w kropka naturalny kropka net lub zadzwoń pod trzydzieści dwa trzysta siedem dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.